Siemaneczko wszystkim, jesteście na kanale Arturka i dzisiaj razem z wami będziemy komentować Usterkę. Piękny program, w którym fachowcy pokazują, co oni potrafią. Kto wie, może ja będę w tym programie, bo ja również się nadaję i jestem na tym samym poziomie, co ci fachowcy. Przed tym jak zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten odcinek swoim znajomym, przyjacielom, mamom, tatom, kogo tylko znacie. Każdemu pokażcie ten odcinek i żeby każdy z nich się nauczył obsługiwać narzędziami i różnymi tego typu rzeczami. Życzę Wam smacznego i zaczynamy.
W miejscowości Józefów w Mazowieckim, w domu młodego małżeństwa Bartka i Darii, nasze kamery ukryją się idealnie. Z pomocą młodej parze przybywają niezastąpieni bracia Milcz. Obowiązki podzielone, niewykluczone, że wszystkich czeka prawdziwy odlot. Polscy fachowcy, to jest wasz czas na popis.
Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Usterki, w którym zajmiemy się schodami. Schody w ogrodzie. Fajna rzecz, efektowna, ale kiedy popada, robią się troszeczkę śliskie, niebezpieczne, więc w dzisiejszym
Ja mam pomysł na to, jak zrobić, żeby te schody nie były ślizgie. Po prostu się sypie piasek i gitara.
odcinku za zadanie fachowcy będą mieli na tych właśnie schodach wykonać takie gumowe zabezpieczenie. Mata z jednej strony, z jednej krawędzi równiutko zlicowana ze stopniem. Przy podstopnicy chciałbym, żeby był łuk. I to jest trudność, bo trzeba to ładnie, precyzyjnie dociąć. Na koniec przytwierdzają każdy element za pomocą takiej taśmy dwustronnej. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Czas pracy 2 godziny, wynagrodzenie 300 zł. Spadam do siebie, bo kapie mi na głowę.
Dominik wskakuje do reżyserki, a my zacieramy ręce, bo oto przed drzwiami stawia się trójka śmiałków.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę. Pani jest też, o. <laughs> Nie
Panowie uznali chyba, że
<laughs> Pani musi kontrolować to wszystko i oczywiście na sam koniec pani będzie zgarniać całą kasę.
z kobiecej ręki tu się nie obejdzie.
Tam za panią jest taka guma. Chodzi mi o to, żeby tutaj zrobić taki półłuk.
I to ma być tylko na podestach, tak?
Tak, na każdym schodku taki półksiężyc.
Półksiężyc?
O, taka nakładeczka gustowna na stopień.
No wiem, o co chodzi.
No.
No, musimy mieć szablon zrobiony.
Bo inaczej każdy będzie inny.
Teraz
Brawo, szablon to dobry pomysł.
To teraz działaj.
Zawsze powtarzalność lepsza, większa jakby.
Pod warunkiem, że precyzyjnie wycięty.
No wiem, no przecież o to chodzi właśnie, żeby były wszystkie równe, nie?
Za mały.
A nie jak w domu wariatów.
Wycinając nożem kuchennym, na pewno uzyskają Państwo świetny efekt.
Inaczej to weźmy.
Umieramy z ciekawości. A ty jak byś to zrobił, Dominiku?
By zadanie wykonać precyzyjnie, no trzeba używać
Jak zawsze w każdej budowie jest jedna osoba, która nie pracuje. W tym momencie to jest ten pan w białej koszulce. Na pewno zaraz pójdzie sobie papierosa zapalić.
narzędzi pomiarowych. Miara, taka, taśmowa, wysuwana. Może być stalówka, może być centymetr krawiecki, wszystko mi jedno, byleby coś mierzyło. Nożyk, żeby sobie fajnie dociąć.
No to przecież panowie mają nóż. Może być, Dominiku? A jaki powinien być?
To jest nóż, a jego ostrze służy najczęściej do właśnie przecinania materiałów miękkich, bym powiedział, czy tekstylnych, patrz wykładzina. Taka guma jak ta właśnie idealnie idzie, idealnie idzie, ładnie można kształty wycinać. To ostrze jest tak specyficznie wygięte, nacięte, żeby
Ja myślałem, że to jest otwieraczka do piła, a to jest jakiś nóż do cięcia materiałów miękkich. Jezus Maria. Trudne to jest.
właśnie wchodził materiał przycinany.
Panowie czegoś takiego
Na moje oko jest równo. To do poprawki w ogóle nie musi iść.
mają, ale w końcu to wydaje się nie przeszkadzać. Czy może jednak...
Do roboty jest. No trochę jest. No dwóch to nie da rady.
Na szczęście jest was trójka.
Fajny zespół, trzyosobowy, można się elegancko podzielić zadaniami. Jedna osoba wyrysuje kształt,
Zawsze można się podzielić zadaniami. Jedna osoba będzie robić kawę, druga w tym momencie będzie palić papierosa, no a trzecia jak zawsze będzie pracować za wszystkich.
druga przytnie, trzecia przyklei i w ten sposób te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć stopni zrobicie w 15 minut.
No ale państwo inaczej podzielili się pracą.
My robimy kanapeczki, nie?
Aha, jemu robimy się.
Tak.
Musimy ze stołu.
Nie, nie, zostaw, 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 zostaw.
Tej pani chyba herbata, bo jest gorąco.
Czekaj, no to jak to pokroić teraz?
Tutaj elegancki piknik, country, a pan zasuwa, nie?
A, daj na chwilę ten nóż.
<laughs> Jeszcze mu nóż zabierają, Boże. Mi się wydaje, że oni do końca roku tej roboty nie zrobią.
Już tniesz. Poczekaj, zaraz ci go przyniosę.
Uniwersalne narzędzie i do gumy, i do chleba.
Dobra, takie jakie będą, takie będą. Dobra.
Do kanapek więc podobne podejście jak do schodów.
Więc nie przeszkadzajmy państwu, my też może skorzystajmy z okazji i zróbmy sobie przerwę śniadaniową, co? Tak, smacznego życzymy.
Dwóch kucharzy na robocie kosztuje. A właśnie.
Chciałam zapytać, ile panowie sobie życzą za tę robotę, państwo.
No tak, z czystówki i do tego bym prosił fajnego grilla.
Żebyśmy się mogli najeść fajnie i sobie pójść do domu wtedy, na spokojnie.
300 niech będzie.
Zgadnijmy dlaczego.
Tak, żebyśmy mieli po.
No dobrze.
Okej, pani może
Dziękujemy.
Czy co mam?
Ketchup.
Poszukam.
Skisnę zaraz.
No i dobrze. No kurde, jeszcze ketchup przyniesie, to będzie...
Nie wiem, czy przyniesie.
Jak ten ketchup przyniesie, to może nawet być 250 zł.
Co, dobra zaszyka? A nie, ja czekam na ten ketchup.
Mi się wydaje, że oni tu przyszli nie po to, żeby zrobić tą robotę, zarobić kasę, tylko żeby mieć stół i gdziekolwiek na spokojnie sobie zjeść.
Eskalacja oczekiwań tych fachowców naprawdę rozbraja, ale pracy nikt nie odwołał. Czekając na keczup, pan walczy z gumą.
Co?
No nie będzie takie proste.
Czemu?
Może dlatego, że on sam pracuje w tym momencie i nie ma w ogóle żadnego wsparcia od swoich przyjaciół.
No myślę, że to jest tak łatwo.
No, a gdzie masz ten kartonik, który miałeś?
No to tam było.
To może ja ci wytnę ten, bo tam jeszcze został ten karton.
Ten z szablonu?
Szablon był robiony dla Ewy, żeby widziała, że coś robią. No drąsi idzie. Ręka pewna, kurde, jak u chirurga, patrz.
No to nie wytnę tak. Tak zrobić, nie miałoby Paweł. Nie da.
No jak to?
No ale to też, żeby tylko to założyć, wiesz o co chodzi. Tak jak teraz właśnie masz, żeby to tylko przykleić, wiesz o co chodzi.
Ale my chcemy łuki.
Płatnij te kawałki na schody i
Albo w ogóle całą tą gumę rozrzucić na te schody i tyle, nie tak będzie tak jak jest. Wymyśla ta Ewa, kurde.
zobaczysz, że będzie dobrze. Muszę jej wytłumaczyć, że tak się nie... Po drugie, to jest strata materiału.
No właśnie, i ja się zastanawiam, żeby to starczyło.
Ci wydaje, że będzie dobrze.
No, mi się wydaje, że to wygląda dobrze.
Ale my serio chcemy mieć łuki.
No.
A nie te łuki.
Nie no, może trzeba, żeby do rączki.
A tak szczerze mówiąc, to mi się wydaje, że te po całości ta guma lepiej wygląda, niż gdyby były te łuki.
Co, wytnę połowę z tego no. I co zostanie, sam środek.
No.
No. No oglądała się jakichś cudów na usterce.
No.
<laughs> Gościu jeszcze nie wie, że on również bierze udział w usterce.
No, dokładnie.
Ech, wszystko wina tej usterki.
Ja powiem krótko, nie? Ciśnienie mi podskakuje, bo ja nie wiem, co my powinniśmy zlecać tym ludziom do roboty, żeby oni to dobrze zrobili.
Dzisiaj mają wszystkie szanse na zrobienie pokrycia, ale co my możemy w starciu z
Ja nie wiem, co wy macie zlecać tym ludziom, żeby zrobili, ale na pewno te dwie osoby potrafią robić mega pyszne kanapki. Z ketchupem.
pomysłami?
No, ale na razie nie odklejaj, dopiero jak będziemy przyklejać.
Ojca, dzieci chcesz uczyć robić?
A może zrobimy na trzy, tutaj taśmy jest dosyć dużo.
A po co na trzy?
Po co na 3? Bierzesz na 2, resztę taśmy zabieramy sobie, powiemy, czy skończyła i koniec.
Albo się trzymało, nie?
Czy będzie trzymać?
Z tą taśmą jest tak, że jeżeli podłoga nie jest czysta i sucha, to ona i tak odlezie. Ale nie widziałem, żeby pan mył schody. Więc taka robota
A po co, jak deszcz padał, to nie trzeba schody myć.
na chwilę.
Wszystko wymierzył?
Jest dobrze?
Wystarczyło?
Tak. Jesteś Bogiem. Uświadom to sobie.
Ja wiem, że ja jestem Nie ma już
To już jest koniec. nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.
Znajomość polskiej branży muzycznej zaliczona na 5.
2 godziny, 9 stopni. No, taki czas, w którym mogli się uwinąć. Mogli. Ale czy zrobili dobrze?
Mi się to podoba, nie? Ale szczerze to mówię, nie tak, żeby tam jego pochwalić czy tam coś, ale naprawdę.
Ważne, żeby było tak, jak mama chciała, nie?
Najlepsze jest to, że zapłacą 3 stówki i ten gościu, który zrobił największą robotę, dostanie tylko stówkę. I te dwie osoby, które nie zrobili nic, naprawdę, tylko sobie kanapki zrobili, również dostaną stówę.
No i tak będzie.
Tak jak mama chciała? <laughs>
Oj, chyba nie.
Ale to jest tak, jak mama chciała, tak?
Tak.
100. 200. I 300.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.
My również dziękujemy za zlecenie wykonane tak, jak mama chciała. No powiedzmy. Uczta trwała 2 godziny, zapłaciliśmy niemało, bo aż 300 zł. Jeszcze tylko szkiełko i oko. Dominiku?
No guma leży, jest, przyklejona na taśmę dwustronną i rzeczywiście nóżka się nie ślizga, ale sama docinka, dopasowanie elementów, beznadzieja, bez miary, bez odpowiednich narzędzi, bez pomyślunku. Mamy efekt, jaki mamy. Bardzo złej jakości praca, mało staranna, mało estetyczna. No i najważniejsza, że gdzie są łuki? Nie ma. I to już przekreśla absolutnie trud naszej ekipy.
To była prawdziwa uczta, niestety nie dla naszych oczu. Guma na schodach wymaga większego stopnia wtajemniczenia. W Józefowie do położenia pokrycia, tym razem ze sztucznej trawy, stawia się pierwszy majster.
A raczej fachowczyni.
O ty.
Zaskoczeni?
Dobry. A pani to?
A on teraz powie, dzień dobry, to są nagrywki do idealnej niani, bo ja chcę być nianią.
A pani to nasz fachowiec.
Co to zapraszam w takim razie?
Fachowców już jest brak na rynku pracy. To już kobiety biorą sprawy w swoje
Na razie wstęp wygląda mi na jeden niemiecki film.
ręce.
Zależałoby mi na tym, żeby mieć taki ala czerwony dywan, jak wchodzę do ogrodu.
Jasne.
Czy będzie czegoś pani potrzebowała?
Tak, to najpierw wezmę zmiotkę, tutaj sobie listki odgarnę. I jeszcze bym prosiła o taker, miarkę i nożyczki. I to wszystko.
O,
I jeszcze ketchup i dwie pyszne kanapki.
super. Dobrze, to ja zaraz do pani wracam z tymi rzeczami.
Adam się szykuje już na randkę, się podruje.
A pani tak się tym na co dzień zajmuje, czy jak?
To znaczy, na co dzień studiuję architekturę. Więc tak można powiedzieć sobie dorabiam, bo jest to moja pasja. Wszystko związane z, wie pan, wystrojem, architekturą. Uwielbiam takie rzeczy, więc można powiedzieć, że
Kurde, trzymam kciuki za tą panią, żeby jej się udało i żeby zrobiła to mega ładnie.
w mojej kompetencji.
Czyli taka dusza artysty, to?
Tak, oczywiście, że tak.
Brzmi imponująco. Pani gwiżdże jak prawdziwy majster. Ciekawe, czy równie dobrze pracuje.
Dobra, montaż bardzo prosty.
Przy pomocy takera właściwie
Po bokach. Dlaczego?
Dlatego Drugim krokiem jest zmierzenie szerokości schodów w najszerszym ich miejscu.
Najpierw trzeba schody zamieść. I pani to zrobiła.
I teraz jeszcze pytanie, jak pani sądzi, ile czasu będzie pani potrzebowała na wykonanie tych schodów?
No tak, z tydzień, maksymalnie dwa.
Około tak do półtorej godziny.
Dobrze, i cenowo jak to 250 zł.
wygląda? 250 zł.
Dobra, dobra.
Półtorej godzinki i 250 zł.
No.
Akcept.
A czy jest akcept na cięcie na oko?
Pani studiuje architekturę wnętrz, to już ma na pewno miarę w oczach. Oby. Ale silna kobieta.
Komplementowanie miejmy już za sobą. Co z przebiegiem zlecenia?
Połowa pracy za panią. Teraz to trzeba wszystko przymocować. I po sprawie. Montaż bardzo prosty.
Przy pomocy takera właściwie strzywek, które się w nim znajdują.
Pani wybrała trudną metodę kładzenia sztucznej trawy, w której całą płachtę trzeba idealnie naciągnąć i przymocować tak, by nigdzie nie pojawiły się załamania. Mogą one z czasem podmakać i odchodzić.
Co prawda materiał jest przycięty troszkę za szeroko, ale to zawsze można obciąć. Gorzej, że pani nie naciąga dobrze tej sztucznej trawy. Jest ona tak luźno położona na schodkach, przez co no, jest taka pływająca. Ja bym jeszcze dorzucił tam trochę zszywek na podstopniach, żeby właśnie tak naciągnąć tą trawę i przymocować w takich miejscach, na które i tak stopą nie będziemy stawać. No to jest taki wodospad, Adam, teraz.
No tak myślałem, jak pani sobie przyczepiła jeden bok tylko po całej długości, to nie ma teraz siły, żeby
równo naciągnąć resztę.
O, już pani skończyła.
Może na całym tarasie następnym razem pani nam położy całą trawę. Trochę więcej kwiatów tu pododawać.
I od razu będzie żywiej, będzie tak...
Pani ma do tego oko.
Pani jest artystka.
Nie ma problemu, ja chętnie tutaj jeszcze pomogę.
250, proszę bardzo.
Pani zlecenie zakończyła przed zapowiadanym czasem, ale to niestety jeden
I tak zrobiła lepiej niż panowie z początku odcinka. Na pewno jest lepiej.
Nielicznych plusów tego wykonania. Panowie, są jeszcze jakieś?
Ciekawe, czy w Poznaniu jest równie zielono i estetycznie.
Nie, w Poznaniu sam beton. I ścieżki rowerowe wszędzie są.
Schody nabrały całkiem innego wyrazu.
Masz rację, Łukasz, jest bardzo ładnie w sensie wizualnym. Ale czy robota jest zrobiona perfekcyjnie, to będziemy musieli ocenić z bliska.
Dobra, tą robotę to chyba bym ja nawet wykonał, więc to jest chyba pierwsza robota w moim życiu, którą bym wykonał na easy. No i ostatnia.
Artystyczny na pewno pani pomógł. Niestety w niektórych momentach zabrakło techniki. Widać to gołym okiem.
Układanie całości trzeba było zacząć od górnego stopnia. Materiał naciągać tutaj, w tych newralgicznych miejscach, od razu go takerować, czynność powtarzać krok po kroku.
I skoro materiał został ucięty szerzej, to można było go tutaj w tym miejscu podwinąć i przymocować.
No, nam pozostaje chyba tylko życzyć pani powodzenia na kolejnych zleceniach.
Stąpanie po schodach dziś dla usterkowej ekipy było naprawdę grząskie. Nadzieję na odzyskanie pewnego kroku upatrujemy w kolejnych majstrach z Józefowa.
No, wytrzyma. Zobaczymy, wiesz, ta robota, nie? To zobaczymy, szybko zrobimy.
Konkret jak się patrzy. Pojazd panów też zdradza niecodzienny poziom majstrowania.
Chciałabym, żeby tutaj powstały takie półkola z tej trawy. W tą stronę, w tą stronę.
Czyli schodząc było w tą stronę kółko, tak?
I później, żebyśmy zaokrąglili tutaj do środka.
Końcem, tak?
Tak. Jak panowie sądzą, ile czasu może to potrwać?
2 godzinki.
No i jeszcze cena, panowie.
Ja myślę, że za 300 to wszystko.
Myślałem, że powiedzą więcej, bo BMW sporo pali.
Ja też myślałem, że powiedzą tam z 5-6 stówek, żeby utrzymać swój samochód, ale nie jest źle.
Że, czy czegoś panowie potrzebują?
Miarka, nożyk, nożyczki w razie.
I Zimne piwko.
Tak teraz.
Okej.
A, ołówek i kawałek sznurka.
To będzie stara technika, czyli Na cyrkiel tak zwany.
Na cyrkiel.
A można by było kawałek tektury prosić?
Tektury?
No tak to byśmy taki sobie szablon zrobili.
Dobrze.
Będzie trzeba ten, powycinać trzeba raz, dwa, trzy, cztery, pięć trepów, tylko, no to tylko praktycznie te rogi będziemy ucinać.
Roboty do roboty. Ja o 12 z rusztowania zlazłem dzisiaj.
O, żeś właził.
Chałupę maluję.
Łe, no to jak pan po rusztowaniach skaczesz, to my jesteśmy już spokojni. Też mieliśmy taki nawet nie epizod. Część życia. Część życia spędziliśmy właśnie na rusztowaniach. Nie jest tu łatwy kawałek chleba, nie Adam?
Oj nie.
Skupmy się na naszym kawałku sztucznej trawy.
To jak zagierka, jeden robi, drugi zerka.
No, ale to tak się robi.
Role podzielone. Jeden pan jest od logistyki, drugi jest od dynamiki.
110 na 60 walimy. 110 na 60, bo się pomylimy.
Ja już zapomniałem. <laughs> Czyli ile tam było?
110 na 60.
No, na 120.
Ile? 110?
20.
<laughs> Gdybym siebie widział też nieraz coś wymierzę, mówię, Weronika, zapamiętaj, ile to jest. I później trzeba jeszcze raz mierzyć.
Pasem?
A że...
110. Dobra, ja też muszę sprawdzić.
Co dokładnie?
To będzie coś takiego.
Bo to 5 cm mamy już po bokach mniej, nie? Właśnie, tak przykręciliśmy tak, to nam s***ło centymetry z boków chyba, wiesz?
No to tak na co dzień czym się zajmujecie?
To się pozwoli panie, że powiem.
No tak, jest bardzo ważne.
No to panowie się skupiajcie, damy wam chwilkę. Cyrkiel w grze.
W tą stronę nie gwarantuję, że będzie prosto.
Nie wsadzisz drugą rękę?
Nie, lewą to w ogóle, ty.
No to skup się.
Ja wam powiem, panowie, jak to zrobić. Tą tekturę z powrotem wziąć na taras, bo punkt zaczepienia waszego, powiedzmy, cyrkla musi być dalej niż tektura.
Ale okej, tak też jest dobrze, tylko ten szablon trzeba skrócić od tej prostej strony wtedy. O 10 cm i będzie okej.
I dosunąć.
Zjeżdżasz do mnie.
Ale jak naciągnięty to.
Ale flamaster łamiesz. Wiesz co chodzi? Tutaj dobrze, już tutaj widzisz, że będzie dobrze.
Dobra, jeszcze.
Musisz cały czas mieć flamaster w pionie, nie możesz skręcić.
No właśnie, to że trzeba mieć szkołę.
Ciąg do siebie lekko i w pionie. O tak i po tej linii idziesz.
Panowie, nikt was cyrklem nie będzie sprawdzał. bez przesady.
Tak, no, bez przesady.
Tak, teraz bez przesady, panowie, tam trochę krzywo może być, ale gdyby zrobili krzywo rzeczywiście, to już byłby gnój, że a za co my płacimy kasę, musi być równo, czemu tak krzywo i tak dalej.
Poczekaj.
Mamy tu mistrza dokładności.
Dobra, nie będzie widać.
Korekt, panowie. Na razie wszystko jest poprawnie.
Pół roboty zrobione.
Znaczy no pół, tak naprawdę to...
Najważniejsza rzecz.
Najważniejsza rzecz, tak to tak już wszystko.
Nie bądźcie tacy surowi względem siebie, chłopaki, no.
Gorąco.
Porwałem koszulkę.
No właśnie.
O, szkoda, że basenu nie ma, tak to by basenówę by zrobił po robocie już.
No wygląda to bardzo profesjonalnie, tak jakbyście się tym zajmowali na co dzień.
Nie, proszę pani.
Dokładność
Po prostu, co do milimetra.
Super.
Żeby później
Nie, proszę panią, codziennie to my się zajmujemy tym, że tankujemy samochód i codziennie jesteśmy u mechanika.
I poleciła nas.
No dobrze, nie chciałam wam wcześniej przeszkadzać, to powiedzcie panowie, czym wy się w ogóle zajmujecie na co dzień?
No to co, generalnie ja to po bramkach trochę stoję w Warszawie. Trochę tam boksuję, kolega podobnie.
Aha, na jakich bramkach? Takich
W klubowych bramkach, tak?
Aha.
Który? Jakby stąd był. Teraz czekaj, trzeba by było zrobić tak, żeby wykorzystać jak najwięcej, wiesz, Żeby nie marnować.
Tak, żeby nie marnować.
Złap tam na równo.
Zuchy. Wreszcie jest ktoś, kto oszczędza materiał.
Zasady precyzji przeniesione wprost z klubowych bramek.
Patrz gościu, mogę ci w domu takie coś zrobić.
Dobra.
Za pół ceny. Dobra, na pewno tnę na taki sam jeden. Dobra, jakoś... Ja już tak ustawiłem, to teraz tylko tak wal, żeby wiesz.
W końcu, ile ja obejrzałem już odcinków? 5, 6 usterki? I w końcu pierwsza osoba, która potrafiła zrobić swoją robotę perfekcyjnie i idealnie.
Jeden stoi.
Patrz, następna, następna. Czas operacyjny mamy dobrze.
Panowie się asekurowali tymi dwoma godzinkami pracy, bo w 40 minut mają już 3 stopnie zrobione.
Czyli nie dość, że to będzie zrobione w dobrej cenie, to jeszcze mega szybko.
I ładnie.
Ty, ja ci też mogę nagrać żonie pokazać, co ty potrafisz robić, a nie tylko chodzić ciężary dźwigać.
Wystarczy, że żona włączy TTV o odpowiedniej porze, a my już zadbamy, by zobaczyła wszystko.
Tak w środę wygląda.
Będzie pani zadowolona.
Hurra, Józefów góra!
Tak.
Dobra, to się rozliczamy. Któremu panu?
Proszę.
100, 200 i 300.
To był pokaz siły, precyzji i szybkości.
A także tego, że najprostsze rozwiązania są najlepsze. W tym przypadku szablon, przy pomocy którego panowie precyzyjnie docięli wszystkie elementy.
Mało tego, poszczególne fragmenty są równo ułożone, półkole jest zaakcentowane, nic nie wystaje poza stopień i jeszcze jest w dodatku solidnie zamocowane.
Także gratulujemy panowie, szacun.
Ja i tak bym nie dał rady tego zrobić. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i widzimy się z wami już wkrótce, czyli za 2 dni. Dzięki, cześć.